Siemaneczko widzowie, z tej strony Teibix, witam was bardzo serdecznie w odcinku z Pet Simulator X. Dawno nie było tego odcinka. Pewnie się zastanawiacie, co będziemy w tym odcinku robili. No to chyba już widzicie tę ilość giftów easterowych oraz update hype giftów. Pokupowałem je, straciłem około dwadzieścia bilionów plus jeden raz ten pakiet, a resztę to tak to czasami dostałem od widzów i tak dalej. Więc tak jak mówię, dzisiaj zrobię sobie mega mocny unboxing, ale nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subika z dzwoneczkiem. Jeśli pod tym filmem będzie sześć łapek w górę, to w niedzielę pojawi się odcinek, w którym otworzę sto easterowych jajek. No więc to będzie bardzo duża ilość, liczę, że się pojawi. Jeśli będzie o jedną łapkę na przykład mniej, to wtedy odejmujemy dwadzieścia. Dobrze widzowie. Więc na razie sobie załóżmy, no, nie mam jakby jakiś pet. Ale na razie sobie utwórzmy jednego hype gifta. Mi się wydaje, że tak na rozgrzeweczkę. Poklikamy sobie trochę w niego. Axolot, dobra. Yy, na pewno, widzowie, pierwszy jeszcze na wróżbę. Trzeba otworzyć jedno easterowe jajo. Jakby co będzie przedłużany ten odcinek na maksa, bo chcę, żeby był długi. Jedno jajko nad tym tutaj. Aha, super. No obok tego. Uuu, Golden Easter Dominus. Ej, dobrze, no może być. Dobra. Mm, mm, mm. Idziemy na Trading Plaza, widzowie. Liczymy oczywiście, widzowie, na Huge Peta. Jeśli mi nie dropnie jeden Huge Pet, to jestem bardzo L. Bo wydałem po pierwsze około trzydziestu bilionów. Po drugie, będzie bardzo dużo czasu. Bo też z pięciu kont sobie dałem na to dziewięć giftów. Plus jeszcze, jeśli naprawdę mi nic nie dropnie, no to jest waste. Waste time'u, waste gemów i tak naprawdę za trzydzieści B gemów mógłbym sobie kupić takiego huge peta, prawie, można powiedzieć. Zostają jakieś pozostałości. No dobrze, ale jeszcze zróbmy taki, bo to jest ogólnie serwer nie pro. Zróbmy taki event dla homeless person, czyli dla osób po prostu, które nie mają jakoś dużo rzeczy w tej grze. Wystawmy za jeden na aukcji naszego gifcika. Zobaczymy, jak ktoś tam rozpędzi. <coughs> Mało kto raczej daje za jeden gifta. Najwyżej, najwyżej się sprzeda za jeden. Liczę, że nie, bo mi było trochę smutno, ale no to jest co z tego najwyżej. Bo ludzie ogólnie nie patrzą, nie patrzą na aukcje czasami. Ja się bardzo dziwię. O, ktoś od razu dwa biliony. No to dobra, to mi pasuje, szczerze mówiąc. Jeszcze przy... Jak zacząłem nagrywać odcinek, akurat mi ktoś coś napisał. Jarcie.
Dobra. <clears throat> dwa przecinek trzy biliona, czyli dwa przecinek dziewiętnaście. Dobra, otwieramy kolejne hype gifty. Let's go następny. Klikamy. Party Axolotl. Dobra, trzy hype gifty lecą. O Boże, widzę, jak nic naprawdę nie dropło. Hype gifty jeszcze rozumiem, bo tu jest duża szansa, żeby nic nie dropło. Klikam każdego. Shiny Golden Party Axolotl może być. Co ja zostas... Dobra, kolejny jeden. Jeden, dwa. O Boże. Dobra. Jeszcze kolejne trzy lecą. Lecimy. Trzy. I o Boże, jaki shit. Dobra, lecimy z easterowymi rzeczami. Ojeju, widzowie. Bardzo się wkurzę, jak mi nic nie dropnie. Proszę huge pet, żeby dropnął jeden przynajmniej. A pierw lecimy jednego gifcika. Klikajcie, klikajcie ludzie. O Boże, shiny. I w ogóle dropią cały czas jakieś shiny, golden. Dobrze jest nawet. Dobra, lecimy następne, widzowie. A teraz zrobimy sobie taką technikę. Wejdziemy sobie tutaj, staniemy sobie trochę wyżej. I otworzymy sobie trzy naraz. Da. Trzy naraz. W ogóle ile mamy tych jajek? Cztery. Czekajcie, widzowie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwa na dwanaście, czyli mamy dwadzieścia cztery. To na razie jeszcze cztery otworzymy sobie tak pojedynczo. Dobra, lecimy. Next. Ach. Marshmallow Agony zwykły. Da. Teraz otworzymy sobie dwie naraz. Raz. Dwa. A, myślałem, że ten, że, że to tak. Chodźcie, chodźcie ludzie. Chodźcie, chodźcie. Idziemy tutaj otwierać. Tutaj dawajcie do mnie. Pięknie. Lecimy teraz. Jedno jajko teraz widzowie sobie otworzymy. Jedno jajko. Proszę, dropnij coś. Preston, błagam. Nie może mi nic nie dropnąć. Dobra. Uff. Pierwsza ósemka leci. O Boże, stresuję się.
Widzowie, widzowie, jest huge pet, jest huge pet, jest huge pet, jest huge pet. Let's go! Mamy huge'a! <laughs> Yo! Od razu nazywam go Teibix. Yo! Yo! Dobra, lecimy dalej. Let's go, let's go, let's go dalej. To jest mocne. Otwieram kolejną ósemkę. Widzowie, już ciul będzie trwał mało ten odcinek. Dobrze, widzowie. Robi wrażenie. No, szczerze mówiąc, widzowie, to jest... Halo. Jezu, nie, dobra, widzowie, to jest... Co, co, co się stało? Szczerze mówiąc, nie wiedziałem, czy kiedy... Że ja myślałem, że w ogóle jeśli dropnie jeden huge pet, to już będzie fart. A tu dropło dwa huge pety. Thanks. Bye to YouTube. Bye to YouTube. A widzowie, mamy ekipę. Taj. Taj, ekipę naprawdę mieliśmy. Przemocną, przepotężną. Bye. O, ale nie, widzowie, dobra. Widzowie, te pety są warte po czterdzieści milionów około. Jak będzie unboxing stu jajek, idziemy na trading plażę znowu i znowu to otwieramy. Więc polecam lajki, bo widzicie, jakie grube rzeczy się działy. Moje reakcje też są grube. I dobra, ja też jestem gruby, ale to już nie mniejsza. Dobra, widzowie, to co, widzimy się w następnych materiałach. Na sześć lajków w niedzielę unboxing aż stu easter giftów. Wydam na to trochę pewnie robuxów, ale dobra. Widzimy się w następnych materiałach. Elo!